Czyli nie zważając na nic, a przede wszystkim na prawdę historyczną i na to, jak ją się teraz y, zakłamuje. Y, spłacamy wszystkie kredyty za Ukrainę, opłacamy im sprzęt, który oni nawet nie dają na wojnę, tylko go sprzedawają na internecie. Po tym wszystkim Załęcka i jego ekipa mają czelność jeszcze jeździć po świecie i nas obrażać w zagranicznych mediach. Ale wszystko jest ok, dopóki wy w T V N w to wierzycie. Reklama.
Marceline, is it just you and me in the wreckage of the world?
Czas zakończyć to nieposzanowanie narodu polskiego przez zbuntowaną ruską prowincję, jaką jest Ukraina. Czas, żeby po prostu ci, co nie są wdzięczni, podziękowali za gościnę i pakować ich. Pakować ich i możemy też robić łapanki, wywozić za płot, rzucać i niech ich tam biorą na front. Będziemy się dzielić tymi ich majątnościami, co oni sobie tutaj przywłaszczyli. Bo to nie jest, że to będzie już zawsze ich. Bo tu jest Polska. Taki kraj. Przynajmniej kiedyś tak było.